Dzień dobry, czy myśleliście, że dzisiaj nie będzie już teleporanka?
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Słuchajcie, trochę spóźniony, trochę bardzo spóźniony. Wróciłyśmy z Bieszczad, więc na pewno wybaczycie. I e, słuchajcie, w każdy poniedziałek, w każdy dzień od poniedziałku do piątku o dziewiątej, staram się, żeby to było o dziewiątej, żeby zawsze było wiadomo kiedy, jest krótka inspiracja z fragmentem książki. Bardzo Was zachęcam do tego, żebyście zobaczyli, zobaczyły, czy fragment dzisiejszej książki będzie taki trafny dla Was, jak był, okazał się z samego rana trafny dla Wioletki, która u mnie noco, nocowała i rano sięgnęła po jedną z książek i chciała sobie przeczytać fragment książki. Okazało się, że jest w Twojej sytuacji tak trafny, zaraz o tym powiesz, tak trafny, że wpłynął zupełnie na, na Twoje przemyślenia. Podzielimy się nim z Wami i popatrzcie, jakie to jest niesamowite, jak to może tak być, że jeden fragment książki może nas gdzieś tam za, do czegoś zainspirować. Wioletka Aronowska ze mną. Już piątkowa transmisja była z Wioletką, ponieważ byłyśmy razem w Bieszczadach na rozwojowej kawie. Na pewno widzieliście, widziałyście relacje. Było cudownie. Pozdrawiamy wszystkie uczestniczki, jest, jeśli jesteście dziewczyny rozwojowej kawy bieszczadzkiej. A teraz przejdźmy do fragmentu. Który to fragment książki dzisiaj otworzyłaś rano?
Ja może zacznę od tego, że wczoraj jak wracałyśmy, zresztą różne rozmowy bardzo fajne i głębokie przeprowadzałyśmy na rozwojowej kawie. I gdzieś taka myśl była we mnie, że ja potrafię, tak? Szyję, maluję, rysuję, prowadzę przedsiębiorstwo, ale mimo wszystko czegoś szukam. Zastanawiam się, jaką wartość ma moje życie, co powinnam robić i w którym kierunku tak naprawdę zmierzać i co dalej będzie z moim życiem, co dalej powinnam robić. Takie myśli przychodzą, myślę, że często nam, co z naszym życiem.
Mhm.
I dzisiaj jak u Ciebie spałam, rano obudziłam się, patrzę, a tu obok łóżka leży książka. Taka właśnie książeczka, nieduża. Jest napisane tak. Listy pełne miłości od Twojego króla, ukochanej księżniczce. Bardzo to było takie miłe i przyjemne w ogóle przeczytać to, leżąc jeszcze w łóżku w pewnym sensie, jeszcze nie wstałam zupełnie. I mówię, zobaczę, co to, co to ciekawego jest. I miałam wrażenie, że wylosuję sobie stronę i przeczytam z tej strony tylko fragment. Czasami tak robię, że tak jakby wszechświat, Bóg, jakkolwiek to postrzegamy, ktoś nam chce jakąś myśl
Mhm.
jakby podać właśnie dla nas. I otworzyłam.
Tak, tak miałaś z dziennikiem trzysta sześćdziesiąt pięć dni, nie?
Tak, dziennik trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Ja właśnie w ten sposób korzystam, że otwieram go na wybranej stronie, nie, na, nie po kolei nie czytam go, tylko otwieram na wybranej stronie i co dzisiaj ten dziennik do mnie powie, <laughs> jaką myśl mi przyśle, e, jakie przemyślenia.
Mhm.
I tak sobie spontanicznie otwieram i czytam e, daną myśl na jeden dzień.
I tak samo właśnie postanowiłam zrobić dziś.
Bo często się okazuje, że ta myśl była jakaś taka trafna, nie? O to chodzi. No.
Tak, tak. No, często tak właśnie jest. I aż zaskakująco.
Mhm.
Właśnie w tym dzienniku mi się sprawdziła. Tam były myśl trzysta sześćdziesiąt pięć dni, tak jakby właśnie na, na każdy dzień jedna myśl, tak?
Mhm.
I, i właśnie z tego korzystam. I tak samo postanowiłam spontanicznie z tej książeczki skorzystać. Otworzyłam zupełnie spontanicznie i słuchajcie, mogę przeczytać?
Możesz, tak, pewnie.
Co, co tutaj ta książka Wszechświat, czy,
Zanim przeczytasz, to może spytamy, e, bo, bo jesteście z nami. Dajcie znać w komentarzach, czy, e, czy też tak lubicie, wy tak wybiórczo jakby, czy losowo można powiedzieć, e, wyrywki książek e, właśnie sobie czytać, jakieś takie, takie krótkie do przemyślenia fragmenty. Czy, czy nie macie takiej właśnie, mm, takiego nawyku, nie? Takiego przyzwyczajenia?
czy, czy od deski do deski po kolei, czy, czy właśnie wyrywkowo, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Czy, czy lubicie w ten sposób?
No.
Czy ktoś jeszcze oprócz mnie tak czyta książki? <laughs>
<laughs> Czasem od końca, czasem od środka. <laughs>
Tak, tak, dokładnie. Szczególnie takie książki, które każda strona jest trochę w tym momencie mocno losowo, ale zdarza mi się też książkę, która normalnie jest pisana, że tak powiem, po kolei, ciąg, tak ma logiczny, zachowany.
Tak, tak. Ciąg logiczny.
Mimo wszystko otwieram, bo jakieś zdanie po prostu przeczytam i to zdanie też jest takim jakby fragmentem, który być może do mnie coś powie.
Mhm. Mhm.
Niekoniecznie musi to być cała książka.
Mhm. Dobra. Czytamy fragment.
I tak, i tu mamy tak, w ogóle pięknie, cudownie e, zaczyna się.
Ciekawa jestem, no.
Moja księżniczko, <laughs> także taki komplement na, e, na poranek. Jeszcze dobrze e, nie wstałam z łóżka. Wzrastaj tam, gdzie zostałaś zasadzona. I teraz słuchajcie, wiem, że czasami zastanawiasz się, czy twoje życie ma prawdziwą wartość. Zapewniam, że mogę się tobą posłużyć wobec tych, którzy cię otaczają. Podobnie jak użyłem Pawła w więzieniu, użyję ciebie gdziekolwiek będziesz, czy w jakichkolwiek okolicznościach się znajdziesz. Pozwól mi zasilić cię wodą mojego świętego słowa, a zaczniesz kwitnąć tam, gdzie zostałaś posadzona. Przyjdź do mnie w modlitwie i pozwól mi umocnić cię moim duchem. Nawet jeśli nie widzisz zbiorów twojej ciężkiej pracy teraz, obiecuję ci, że inni pewnego dnia spojrzą wstecz, w którym byłaś w ich życiu i przypomną sobie dzieła twojej dobroci, słowa mądrości i miłości ku nim.
Zatem teraz, moja droga księżniczko, pozwól mi pomóc Ci zakwitnąć w świecie, który poszukuje znaczenia życia z miłością. I powiem Wam, że jak to przeczytałam, zamurowało mnie i, e, i po prostu mm, dreszcze <laughs> mnie przeszły, bo ja wczoraj wieczorem, jak wracałam z dziewczynami właśnie z rozwojowej kawy z Bieszczad, właśnie zadałam takie pytanie, w sumie nie wiem, tak ogólnie. I wczoraj nikt mi tak do końca, nie, no w zasadzie nie było, nie padła taka konkretna odpowiedź, no bo jakbym do siebie, do dziewczyn, do, do wszechświata, tak po prostu zadałam to pytanie i tu tak jakby czytam odpowiedź. Wiem, że czasami zastanawiasz się. <laughs> Jak to wiem? Ktoś mi odpowiada. No, ja wczoraj się zastanawiam, a dzisiaj wiem, że zastanawiasz się. Czy twoje życie ma prawdziwą wartość? No, no niesamowite. No po prostu jakby ktoś słyszał to moje pytanie wczoraj, a dzisiaj...
Na podsłuchu jesteś.
No, ale słuchaj, napisa- zdążył napisać książkę i otworzyć mi na tej stronie, co potrzeba. To jest no, niesamowite, co się zadziało. I e, tu jest, że zapewniam Cię, że taki drugi fragment, e, ja e, też od jakiegoś czasu próbuję wody plazmowej, bo e, słyszałam, że ta woda jest bardzo zdrowa, nawadnia od środka komórki i tak dalej. E, a tu ta myśl przyszła, e, pozwól mi zasilić Cię wodą mojego świętego słowa. I tak jakby nie szukaj wody plazmowej, tylko pozwól się zasilić wodą mojego świętego słowa, a zaczniesz kwitnąć.
Wow.
Ja szukam wody, żeby, za-, żeby być zdrowa, silna, żeby kwitnąć, a tu jest napisane: pozwól mi zasilić cię wodą mojego świętego słowa, a zaczniesz kwitnąć, gdziekolwiek zostaniesz posadzona.
Żeby kwitnąć.
I to gdziekolwiek też mówi do mnie dużo, bo ja się zastanawiam, bardzo bym chciała, jedno z moich takich marzeń jest e, zakupić działkę w Borach Tucholskich i coś, żeby tam powstało. Czuję, że tam bym chciała, tam moje serce jest. E, I tak czasami się zastanawiam, czy tu gdzie jestem, czy tam, e, i takie mam różne przemyślenia. Gdzie jest moje miejsce na tym świecie? A tu jest napisane, gdziekolwiek będziesz, tak? Gdziekolwiek zostałaś posadzona. Jednym, krótkim, taka jedna malutka stroniczka, a tak dużo tu znalazłam dla siebie. Zachęcam w ogóle do czytania tej książki Ukochanej księżniczce, bo uważam, że te słowa, potem przejrzałam też inne strony, ale ta była pierwsza wylosowana i taka najbardziej trafna do mnie, że wszystkie te strony, które tu są zapisane, są taką, e, takim komplementem jakby dla nas czytających.
Mhm, mhm.
Czy czytasz tą książkę i czujesz, że tu słyszysz komplementy. No nie każda z nas, uczymy się tak naprawdę przyjmować komplementy.
Przyjąć ten komplement, żeby się przed nim nie wzbraniać i też dawać komplementy i przyjmować komplementy. I każda strona jest takim wzmocnieniem poczucia wartości, uważam. Więc zachęcam dziewczyny do czytania tej książki.
Mhm.
A ta myśl, zobaczcie, może warto właśnie tak czasami wylosować i zatrzymać się chwilę.
Mhm. Dla, dla mnie bardzo uderzające jest to pierwsze zdanie, w którym padło um, tam, gdzie zostałaś, tak? Wzrastaj tam, gdzie zostałaś zasadzona. I jak się ze mną podzieliłaś tym fragmentem, to spytałam Ciebie, co to dla Ciebie znaczy.
Mhm. Mhm.
Co to dla Ciebie znaczy? Jeszcze raz.
Poczekaj, tu jest taki moment. Sekundkę prześledzę to jeszcze raz. Tu jest taki fragment po przecinku też. Użyję Ciebie gdziekolwiek będziesz i w jakichkolwiek okolicznościach się znajdziesz.
Mhm.
Z jednej strony tu, gdzie zostałaś zasadzona, to rozumiem, że no, tu, gdzie jesteś, w tym momencie, w tym miejscu.
Mhm.
A z drugiej strony jest tu takie zdanie, gdziekolwiek będziesz i w jakichkolwiek okolicznościach się znajdziesz. Czyli jeżeli ja postanowię, że zmienię miejsce na przykład zamieszkania, zmienię miejsce działalności, jeżeli podejmę taką decyzję, coś, co będę w życiu robiła, bo ja wczoraj zadałam pytanie, co ja tak naprawdę powinnam robić, robiłam to, to, tamto.
No bo w wielu obszarach po prostu jesteś dobra, tak?
Próbuję w wielu obszarach, gdzie szukać mistrzostwa jakby i czy szukać mistrzostwa.
Mhm. Wiesz, dlaczego tak się upieram przy tym zdaniu? Bo mi, jak przeczytałeś to pierwsze zdanie, to przyszła jedna myśl, nie? Ale każdy interpretuje inaczej i na pewno twoja interpretacja jest tą interpretacją, która jest dla ciebie, ale ona myślę, że się pokrywa, jak to omówimy teraz.
Jaka? Mhm. Mhm. Mhm.
Mi, mi od razu przyszło, słuchajcie dziewczyny, nie wiem, nie widzimy komentarzy, więc jeśli jesteście, a my nic nie odpowiadamy, to wybaczcie, bo nie wyświetlają się komentarze. Ale piszcie tam, piszcie, <laughs> będziemy później też rozmawiać, e, komentować.
Mhm.
Wzrastaj tam, gdzie zostałaś zasadzona. Popatrzcie, czy to nie jest przesłanie, żeby wzrastać w zgodzie ze swoją naturą, żeby wzrastać w zgodzie ze swoimi talentami, żeby wzrastać w zgodzie z tym, co w naszym, co w naszym sercu, tam, gdzie zostałaś zasadzona, czyli to, co zostało w tobie zasiane, może tu jakąś na, niewłaściwą interpretację, nie wiem, nieważne, ale ja to tak czuję, nie? To, co w tobie zostało zasiane, to tak jakby ty, to w tobie jest zasiane, a ty zostałaś zasadzona. I nie chodzi o miejsce na ziemi.
Czyli osadzona w czymś, coś...
Cho- tak, w jakiejś predyspozycji, w jakimś talencie, w jakimś powołaniu.
Co...
I gdziekolwiek jesteś, ja mogę zasilić cię, żebyś kwitła.
Mhm.
Gdziekolwiek jesteś, bo twój talent jest zawsze z tobą, bo twoja natura i twoje serce i powołanie będzie zawsze Bo jest ziarno w tobie zasiane.
Że to będzie zawsze we mnie i zawsze ze mną. I e, to, co doświadczyłam, nauczyłam się, albo to, co zostało mi darowane, gdziekolwiek nie będę w wszechświecie, w świecie i w ogóle, będzie to y, zawsze ze mną. Tak jak się mówi czasami, gdzie dom twój jest?
Tak.
Dom mój jest tam, gdzie serce moje.
Mhm.
Nie?
Dokładnie.
I to, no tak, można to faktycznie bardzo.
No. I czy ty będziesz w Borach, czy gdzie indziej na świecie, ale ciągnie cię do Borów, więc coś tam, coś tam masz do zrobienia, ale gdziekolwiek będziesz, to ja jestem z tobą.
Mhm. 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 Zobaczcie, czy to nie jest wzmacniające? Czy to nie jest cudowne, że ktoś ci powie, gdziekolwiek nie będziesz, ja będę z tobą? I to jest właśnie mm, niesamowite, takie utwierdzenie. Nie przejmuj się, nie zastanawiaj się za dużo, e, czy jestem wystarczająco wartościowa, dobra, czy potrafię, co jeszcze powinnam się nauczyć. Po prostu ucz się, czego chcesz, rób co chcesz. A zawsze, a ja cię poprowadzę, tu było, że ja i tak cię poprowadzę, tak?
Mhm.
Ja i tak dzięki tobie y, coś dla innych zrobię, że to nie jest tylko, że robisz dla siebie, tylko właśnie y, dzielisz się tym z innymi i tu jest, że ktoś chce mi w tym pomóc, bo ja nie wiem, się czasami zastanawiałam, co ja mogę zrobić dobrego dla innych, nie?
Mhm.
Czy to, co robię, w ogóle jest dobre dla innych?
Mhm. Świetnie. Mhm.
Czy w ogóle to się komuś przydaje i do czego? Zadaję sobie czasami takie pytanie, nie?
Mhm.
I tak nie mogłam też do końca tej odpowiedzi znaleźć. A tutaj jest rób to, co robisz, gdziekolwiek będziesz, tak jak mówisz, a ja cię poprowadzę, tak? To jest...
Tak, tak.
<laughs>
Ale to, do czego, co, to, to, co zostało w tobie zasiane, czyli to, co czujesz w środku, tak?
Mhm.
Czyli e, wzrastaj tam, gdzie zostałaś zasadzona w swoim sercu.
A co wy o tym myślicie? Jakie jest wasze zdanie? Może ktoś miałby ochotę podzielić się swoją myślą.
Aha. Mhm.
Może wasza myśl będzie taka sama jak nasza, a może będzie inna. E, także bardzo zachęcamy.
No, niesamowite. Dajcie znać, e, tylko nam się nie wyświetlają w komentarze, pewnie nie wiem, czy nie ma komentarzy, czy są.
Bo może w tym ułożeniu. Tu widzę, że coś jest, ale tak później włączyłam je od początku, więc...
Aha, a tutaj... Okej. Mhm. Aha. E, więc słuchajcie, jeden fragment na dany dzień, jeden fragment może dać takie świetne refleksje, tylko często bywa tak, że e, ten fragment e, jakby e, nasza uważność na takie przesłania, na takie rzeczy e, e, wzrasta, jak się na nie y, otworzymy i damy temu wiarę, że to może być prawdopodobne.
Mhm.
Czyli jak damy temu wiarę, że jesteśmy, tak jak wcześniej padło, na podsłuchu, ale w takim tego słowa znaczeniu, że <laughs> nikt nas nie podsłuchuje, żeby wykorzystać nas, tylko e, czyli wszechświat nas słyszy, tak? Słyszy twoje e, pragnienia, słyszy twoje pytania, słyszy twoje potrzeby, tak?
Ty potrzebowałaś wskazówki, powiedziałaś o tym wczoraj głośno i dzisiaj dostałaś.
Tak, tak. O właśnie, to jest ciekawe, bo niektórzy właśnie uważają, że trzeba o marzeniach, czy o pytaniach, czy o jakiś coś, co nas nurtuje, powiedzieć głośno. Nasza koleżanka z kawy rozwojowej powiedziała, mówmy o tym głośno, to ktoś usłyszy i da ci odpowiedź.
Mhm.
Ja mówię, ja wiem, czy to tak trzeba głośno mówić, może trzeba, może nie. <laughs> Czasami ktoś faktycznie, bo opowiadałam historię wczoraj, gdzie miałam marzenie jechać, tak, tak odbyć taką sytuację, że jadę konno brzegiem morza, rozmawiałyśmy, pamiętasz?
Mhm. Mhm.
I no ja nie mam blisko morza, to jest dość daleko i akurat podzieliłam się tą potrzebą, chęcią z moim bratem ciotecznym, do którego właśnie jechałam i mówię, chciałabym brzegiem morza, no ale no, nie będę tam szukać, jak ja gdzie daleko mam do morza.
Wydawało się zupełnie niemożliwe, abstrakcyjne.
Tak, absolutnie nie wiedziałam gdzie, nawet nie przy, do końca niby chciałam, ale jakoś tak nie potrafiłam, nie, nie wiem, coś takiego było, że nie szukałam y, tak do końca tego miejsca, gdzie to mogę zrealizować, to nie było takie już, decyzja nie zapadła, ale podzieliłam się tym pragnieniem z nim.
Mhm.
I on to usłyszał, mówi, jaki problem? No nie żaden, ja ci tu zaraz to zorganizuję. Ja mówię, jak to zorganizujesz? No, mówi, znam stadninę niedaleko, pojedziemy tam i jak to jest twoje marzenie, to, to na co czekać, nie?
Aha.
No i tam pojechaliśmy, słuchaj, niedługo, w niedługim czasie się znaleźliśmy w tym miejscu i on to zorganizował, że mogłam doświadczyć tej chwili, na której mi zależało. Ja nie mówiłam tego w znaczeniu takim, że wiedziałam, że on może mi pomóc, a tak się wydarzyło. I wczoraj ta koleżanka nasza z rozwojowej kawy mówi, bo warto jest mówić, Agatka Sławniak, tak, yy, powiedziała, warto jest mówić o swoich pragnieniach, potrzebach, marzeniach, bo wszechświat, ludzie otaczający się, cokolwiek się wydarzy takiego, yy, że dostaniesz odpowiedź.
Agatka Sławniak, pozdrawiamy Cię, Agatka.
I słuchajcie, mam odpowiedź na wczorajsze pytanie. Po prostu mam odpowiedź. Wiem, że nawet jest napisane, mało tego, że to jest odpowiedź, to nie jest tylko odpowiedź. Tu jest napisane, wiem, że czasami się zastanawiasz, czy twoje życie ma prawdziwą wartość.
Mhm.
A dalej dopiero jest odpowiedź. No to jest... Jakby ktoś mówił do ciebie, nie? Dosłownie dał ci odpowiedź.
Widzisz? Więc e, zachęcamy Was dzisiaj do tego, żeby, żeby mówić e, o tym, co, jakie potrzeby mamy w środku, w sercu, jakie pragnienia, jakie potrzeby, czego potrzebujemy. Jeśli potrzebujesz jakiejś odpowiedzi, powiedz to głośno. Potrzebuję odpowiedzi. <laughs> Potrzebuję odpowiedzi. Ktoś to usłyszy. Nie wiem, anioł jakiś na twojej drodze, wszechświat ci ześle e, odpowiedź. W jakiśkolwiek sposób ta odpowiedź do ciebie przyjdzie, nie?
Tak, tak. A jeszcze chciałam dodać, że jak podzieliłam się z tobą tym, co mnie dzisiaj rano spotkało, to ty mnie zapytałaś, na której to było stronie.
Wio- no.
I ja mówię, nie zwróciłam na to w ogóle uwagi, ale wzięłam ponownie książkę do ręki i yy, pomyślałam o tym, otworzyło mi się dokładnie na tej stronie, na której, yy, o której miałyśmy mówić i to, co właśnie dzisiaj przeczytałam. Potem próbowałam kilka razy kolejnych otwierać na obojętnie jakiej stronie i to nie są, słuchajcie, już te strony. To już są inne strony. Także
No, kolejny raz. Słuchajcie, w takim razie dziękujemy, że jesteście. Mamy nadzieję, że, że te, ten fragment jest również i dla Was, bo tak, tak, taką inspiracją do tego, żeby rzeczywiście uwierzyć w to, że nie jesteśmy sami, nie jesteśmy opuszczeni, nikt nas nie opuścił.
inspiracją będzie taką.
Nawet jeśli dzisiaj czujemy się samotne, samotni, to tak nie musi być, bo nie jesteśmy sami. I jak to zrozumiemy, że nie jesteśmy sami, to nie będziemy samotni.
Tak. Mhm.
Nie? Samotni w swoich marzeniach, w swoich pragnieniach, w swoich potrzebach. Po prostu.
Często tak się wydaje, że a po co mieć takie marzenia, albo że to jest fanaberia, albo właśnie takie krytyczne niestety myśli. A tu się okazuje, że jak potrzeba ci coś i zadasz pytanie, to przychodzi odpowiedź i możesz w tym kierunku wtedy zmierzać lub zadawać kolejne pytania.
Zadawać tak, bo życie to nieustanne pytania, odpowiedzi, etapy.
<laughs>
Wioletka, mi będzie bardzo miło darować Ci tę książkę.
No coś ty.
No.
<laughs> Naprawdę? Tak. Mam się tego.
Ciesz się nią.
Słuchajcie, co za poniedziałek. <laughs> Ja tak, co za w ogóle cudowny miałam weekend z cudowną kobietą z, i, i z innymi kobietami, które tam były. Tak naprawdę poznałam, e, większość z nich wcześniej nie znałam. Wszystkie fantastyczne. Każda z nich ma jakieś pragnienia, marzenia i ja byłam zachwycona, powiem Ci, towarzystwem, atmosferą i tym wszystkim, co się wydarzyło i to, co tam omawiałyśmy, te wszystkie rozmowy w mniejszych grupkach, większych, bo, bo tak przemieszczałyśmy się, więc różne były te, te rozmowy.
Mhm.
No i to, że jestem w takim cudownym miejscu dzisiaj.
A, zobaczcie!
Mniej bezczelne marzenia.
<laughs>
<laughs> Moje bezczelne marzenie właśnie to, żebym z Wami była w, w ten weekend i to, że jestem tu u Ciebie, że się spotkałyśmy, też właśnie zostało spełnione. Bardzo mi kiedyś przeczytałam u Dorotki to mniej bezczelne marzenia i to bardzo we mnie pracuje. Także mniej bezczelne marzenia.
A życie stanie się niesamowite, nie? Oczywiście niesamowite życie to nie znaczy, że nie będzie w niej, w, w nim jakichś tam etapów, wiadomo, ale etapy, właśnie życie składa się po to z etapów, żeby to były etapy wzrostu, żeby sobie uświadomić, że to są etapy naszego wzrostu.
Tak, bo to takie życie to jest sinusoida, tak?
No.
Że są górki i dołki, górki i dołki, ale zawsze warto pamiętać, jak jesteś w dołku, że idziesz pod górę, tak? I to za chwilę obejrzysz coś pięknego z tej góry, ten, ta perspektywa wszystkiego. Poza tym Zobaczyć, że mimo tego, że jest dołek, to za chwilę będzie góra i przygotować się, jak ten dołek pokonać, bo
Tak, i Bieszczady nieprzypadkowo pojawiły się na naszym szlaku rozwojowym. E, dziewczyny z Rozwojowej Kawy chcą więcej wyjazdów. Dziewczyny, jeśli jesteście, oglądacie, to pozdrawiamy absolutnie.
tak, pozdrawiamy Was.
I właśnie krajobraz bieszczadzki bardzo jest świetną taką metaforą, świetnie nam to obrazuje, że no, tak jak życie, jest gdzieś tam pagórek, gdzieś tam jakaś chmurka, czasem deszcz, <laughs> nie?
Tak, pagórki. Tak, tak. Tak, pogodę mieliśmy, słuchajcie, doskonałą, bo pogoda nie była taka słoneczna, duszna, że położyć się i opalać, tylko pogoda była taka inspirująca.
Mhm.
Słuchajcie, jak wchodziłyśmy gdzieś, zatrzymywałyśmy się na posiłek, to wtedy e, e,
A chyba nikt nie wpadł na takie określenie, że ta pogoda była inspirująca, no ale fajnie.
ono idealna była, po prostu wtedy padał deszcz, nawadniał pola, lasy, polany, wszystko, a my wtedy byłyśmy pod dachem i spożywałyśmy posiłek. Jak wychodziłyśmy, słuchajcie, z pomieszczenia, przestawał padać deszcz i przez chmurę przebijały się słońce, przebijało się słońce. I był taki efekt, że były te chmury, które były szare, nawet granatowe w niektórych miejscach, a z drugiej strony takie jasne, rażyste promienie słoneczne, które nawet, nawet takie zdjęcia niektóre mamy, słuchajcie, że w tle gdzieś tam jest szaro, buro i ponuro, a tam, gdzie my jesteśmy, to tak jakby nas ktoś oświetlał.
Tak.
Yy, Ta, ten rozwój, ta, ta, ta energia tych kobiet, tak jakby słońce było, ja już sama nie wiedziałam, czy to z dołu do góry idzie, czy z góry do dołu, wiecie? No niesamowite. Jestem
No, no, na wielu zdjęciach nawet to widać, na wielu zdjęciach nawet to widać, ale no popatrzcie, może nawet po prostu nie, nie wiemy, jaką mamy moc.
to, co przeżyłyśmy.
Nawet nie podejrzewamy bardzo, jaką mamy moc energii, moc światła wokół siebie, moc pola, które tworzymy wokół siebie energetycznego.
Mhm. Tak. Tak.
Więc e, takie, e, to się wszystko kumuluje, kiedy łączymy nasz potencjał. A trzynaście niesamowitych kobiet, więc potencjał eksplodował. <laughs>
Szczęśliwa trzynastka, tak. <laughs>
Dziewczyny, e, dziękujemy, że jesteście z nami. E, niech ta myśl dzisiejszego dnia e, będzie e, dla Was dobra, będzie taka, jaka powinna być. To najważniejsze. E, Wioletka była moim gościem. Wioletka, jeszcze przy, po, przypomnę, że Wioletka jest z Płocka, ja jestem tu pod Rzeszowem, więc pokonała mnóstwo kilometrów, ale pokonała je w chmurach, więc było miło i przyjemnie e, samolotem.
Bardzo mi miło.
Więc e, popatrzcie, tak naprawdę, jeśli jesteście, e, oglądacie nas tutaj, jesteście z drugiego końca Polski e, i myślicie sobie, jej, ja to więc nie mogłabym, e, nie wiem, na taką rozwojową kawę pojechać, e, to wiedzcie, <laughs> że to nie ma, że to jest w naszej głowie. Owszem, są to jakieś tam koszty, ale koszty, jak jest intencja wysłana, to się nadarzą okoliczności, które pozwolą te koszty pokryć.
Są okazje też czasami, ceny dobre można właśnie kupić, więc nie zawsze ten koszt jest taki, jak nam się w pierwszej chwili wydaje, że on jest nie do udźwignięcia, bo jak się dobrze last minute niekoniecznie, ale jak wcześniej coś tam poszukamy, to, to można to zrobić.
Mhm. Aha.
I zobaczcie, no nie mogę niestety uczestniczyć w tych spotkaniach bardzo systematycznie, bo jest dla mnie odległość, ale jeżeli twoją wymówką jest odległość, a ja y, pokonałam z Płocka do Rzeszowa odległość po to, żeby znaleźć się na rozwojowej kawie, to raz na jakiś czas również możesz. I powiem Wam, że warto.
Że warto, no. Więc dobrze, dziękujemy, że jesteście. Fragment książki od poniedziałku do piątku każdego dnia, zwykle o dziewiątej, ale też w każdy poniedziałek o dwudziestej jest dłuższa transmisja o książkach. Prowadzę ją albo sama o jakiejś książce, która wpłynęła na mnie bardzo i się nią dzielę, albo też z gościem, który ma właśnie podobnie, że lubi książki, że też doświadcza takiej przemiany dzięki, dzięki którejś książce. A Ty, Wioletka, zapraszasz oczywiście, jeśli nie znacie jeszcze Wioletki na, na Facebooku, to, to, to Wioletta Aronowska, Letta R. Możecie wyszukać, jeśli Was zainspirowała ta kobieta.
Taki <laughs> pseudonim artystyczny sobie wymyśliłam i na razie go używam.
Kobieta mocy. Cudowności, dziękujemy, że jesteście. Miejcie wspaniały dzień e, i zanoście tę pozytywną energię dalej, dalej, dalej. Niech się roz... Niech się roznosi.
Dzielmy się, niech się mnoży. <laughs>
Tak, mnie, zawsze mi się podoba taka metafora, że kamień wrzucony w wodę e, powoduje e, kręgi.
Kręgi wokoło.
Tak, one się poszerzają, poszerzają, poszerzają i poszerzają, ale zaczęło się od czegoś jednego.
Pozdrawiamy serdecznie.
Wszystkiego dobrego, dobrego dnia.